Szanowni Państwo, przyszła jesień, a wraz z nią kolejny odcinek naszego reportażu Coopernicus. Mamy tydzień noblowski, w związku z czym dzisiaj pozostaniemy w klimacie naukowym. Będziemy mówić o nagrodach Nobla z medycyny, z fizyki oraz z chemii, a także o wybitnych osiągnięciach polskich naukowców. Bądźcie z nami i oglądajcie Copernicusa. Ja nazywam się Maksymilian Mirecki, a jest dzisiaj ze mną
Radosław Miadełko, witam.
Może zacznijmy w takim razie od tych sukcesów polskich naukowców związanych też z czatem GPT. Czy mógłbyś przybliżyć nam to wydarzenie?
Oczywiście. Wydaje mi się, że prawie w każdym reportażu coś o sztucznej inteligencji jest. Sztuczna inteligencja nie odpuszcza nauce, nie pozwala o sobie zapomnieć. I faktycznie Polacy mają duże osiągnięcie znowu w dziedzinie sztucznej inteligencji, bo opracowali duży, nowy model językowy, który jest stworzony przez Metę, czyli właściciela Facebooka. No i jak wiesz, jak wiecie, tych modeli językowych powstało naprawdę sporo. Ten boom AI no, powstał bardzo duży i tych modeli jest naprawdę sporo. Oczywiście taki najbardziej popularnym jest ChatGPT, ale ten nowy model językowy, który gdzieś tam, do którego Polacy się przyczynili w dużym stopniu, ma być bardzo, bardzo wydajniejszy niż ten ChatGPT. No ale z racji tego, że jest trochę tych modeli, wypisałem sobie tutaj jakby różnicę, czym ten model faktycznie może gdzieś tam się wyróżniać. I po pierwsze też trzeba zaznaczyć, że ten model nie jest taką stroną jak ChatGPT. Nie możesz sobie wpisać po prostu tego modelu językowego i już na nim operować. On funkcjonuje na tej zasadzie, że po prostu ściągasz oprogramowanie i wtedy na twoim komputerze możesz z niego korzystać. No i tutaj twórcy wskazują, że pozwoli on obsługiwać 64 razy więcej tekstu niż ChatGPT. Jak używałeś czatu, pewnie zauważyłeś, że w przypadku wersji tej trzeciej i czwartej, no ten limit stron występuje, więc czasami trzeba się rozdrabniać, nie stworzyć dużego, dużego, długiego tekstu. A ten nowy model ma mieć umiejętność obsługiwania 8000 tokenów, co przekłada się na około 30-50 stron. Więc to jest już naprawdę sporo, to jest imponująco. Potrafi też przetwarzać bardzo długie dane wejściowe, dzięki czemu w większym stopniu generuje spójne i trafne odpowiedzi. No i on też działa na zasadzie takiego otwartego programowania, więc tak naprawdę wszyscy informatycy z całego świata mogą go modyfikować, a na przykład w przypadku czatu GPT to oprogramowanie nie zostało udostępnione publicznie, więc nie można łatać tych dziur, które gdzieś tam występują.
No i Polacy nie byli tylko jakimś tam elementem, który się przyczynił, ale tak naprawdę jakby cały zespół tak naprawdę był polski. Tutaj wskażę, kto za nim stał. Za tym modelem językowym stali Szymon Tworkowski, Konrad Staniszewski, Mikołaj Pecek i Piotr Miłoś. To są badacze związani z NCBR-em, Uniwersytetem Warszawskim oraz PAN-em. No i oprócz tego jeden ze współtwórców startupu Elona Muska i Henryk Michalewski, który jest związany z Googlem, ale też również z Uniwersytetem Warszawskim. Pewnie ostatnio dostałeś taką informację, że polscy programiści są jednym z czołowych, jeśli chodzi o uniwersytety i Uniwersytet Warszawski właśnie króluje. No, w sztucznej inteligencji, jak widać też.
Tak, to też myślę, że udowadniamy w każdym z naszych reportaży, jak opowiadamy o tych sukcesach i należy pamiętać też, że Polacy współzakładali ChatGPT, też byli w spółce OpenAI, w związku z czym mamy naprawdę ogromną bazę tych zasobów ludzkich i wypadałoby ją jak najlepiej wykorzystać.
Tak, oczywiście.
Szanowni Państwo, na samym wstępie wspominałem, że trwa tydzień noblowski. W momencie, kiedy nagrywamy nasz reportaż, jest 6 października 2023 roku, w związku z czym nie wiemy jeszcze, kto otrzyma Nagrodę Nobla z dziedziny ekonomii, ponieważ zostanie ona przyznana dopiero w poniedziałek 9 października, ale postaramy się przedstawić wszystkich zwycięzców tych nagród Nobla, które już zostały przyznane. Może przypomnę, że Nagroda Nobla jest to taka prestiżowa nagroda z dziedziny nauki przyznawana od 1901 roku, kiedy to Alfred Nobel po śmierci w swoim testamencie zapisał cały swój majątek na rzecz fundacji po to, aby co roku przyznawać te stypendia i nagrody najwybitniejszym naukowcom z tych najbardziej istotnych, wyszczególnionych dziedzin. No i ta tradycja jest kontynuowana zresztą do dzisiaj. Piękna tradycja, cała ceremonia odbywa się w Szwecji i też tam wiodącą rolę prym wiedzie Szwedzka Akademia Nauk. Może zacznijmy w takim razie od fizyki. W tym roku Nagrodę Nobla z dziedziny fizyki otrzymało trzech naukowców: Pierre Agostini, Ferenc Krausz oraz Anne L'Huillier. Co ciekawe, wszyscy naukowcy badali podobne zagadnienie, którym były takie krótkie pulsy światła, dzięki którym w atosekundach można wykorzystywać je do mierzenia dynamiki elektronów w materii. I rozumiem, że to może brzmieć bardzo zawile, Więc postaram się wyjaśnić krok po kroku każde słowo z tej definicji, tak żeby było to jasne dla przeciętnego zjadacza chleba. Jeżeli chodzi o te krótkie impulsy, to wspomniałem o tym, że były one badane w atosekundach. Proszę sobie wyobrazić, że atosekunda jest to 1 tryliardowa część sekundy. Czyli jeżeli byśmy zapisali to w miejscach po przecinku, to jest 10 do potęgi minus 18. Są to cząstki tak małe, że nawet nie jesteśmy sobie w stanie tego uświadomić. Nasze mrugnięcie oka trwa wiele, wiele, wiele setek tysięcy razy dłużej niż atosekunda. Oni tego dokonali, prowadząc różne eksperymenty, każdy z nich na różnych etapach swojej kariery, ponieważ nie jest to wynalazek nowy, jedni doszli do tego w latach 80., inni 90. Natomiast kapituła konkursu zdecydowała się wyróżnić całą trójkę z tego względu, że ten ich wynalazek, to badanie tych elektronów w materii może mieć wiele przełomowych zastosowań. Do tej pory nie byliśmy w stanie badać tych zjawisk zachodzących na poziomie atomów, elektronów, materii, ponieważ często były to wielkości tak małe, że nie posiadaliśmy narzędzi do tego, żeby je odkryć. I też jedna z przewodniczących kapituły wspominała o tym, że to nam otwiera zupełnie nowe drzwi do niepoznanego świata, który możemy zgłębiać w następnych latach. I też nawiązuje to do tej fizyki kwantowej, która w ostatnich latach również dynamicznie się rozwija. Nie mamy jeszcze kwantowej teorii grawitacji, nie wiemy wszystkiego o fizyce, jak połączyć tą skalę makro ze skalą mikro, więc to też się dzieje w tych latach i te badania idą wyraźnie w tym kierunku, żeby odkryć te dziedziny związane z tą skalą mikro. I dzięki temu, że teraz posiadamy te narzędzia, jakim są te impulsy światła, możemy zgłębić tajemnice świata elektronów, materii, atomów, a to także przyczyni się do odkrycia realnych udogodnień, które pomogą nam w takim codziennym życiu na co dzień, ponieważ dzięki poznaniu świata elektronów jesteśmy w stanie badać jakość żywności, stworzyć takie urządzenia, które sprawdzają między innymi, w jaki sposób są przesyłane dane w urządzeniach elektronicznych na tym poziomie mikro. W związku z czym to są realne rzeczy ważne, które pomogą nam dokonać tego postępu technologicznego i ten postęp już jest tuż za rogiem, więc prawdopodobnie w najbliższych latach te badania w zakresie tych impulsów świetlnych będą kontynuowane, ale z perspektywy fizyki jest to naprawdę istotny przełom, dzięki czemu też zrobimy ten krok do przodu jako ludzkość. Ja może jeszcze tylko dodam, że Taka ciekawostka, łącznie ta nagroda, która jest przyznawana badaczom, wynosi 4,5 miliona złotych w przeliczeniu, bo jest to 11 milionów koron i oni się podzielą, ci badacze, tą nagrodą w trójkę, czyli każdy z nich dostanie około 1,5 miliona złotych, co też może stanowić jakąś zachętę do badań naukowych i do zostania naukowcem, więc jeżeli oglądają nas badacze, naukowcy, to zachęcamy, warto uczestniczyć w takich badaniach. Oczywiście no, nie jest łatwo. Akurat była to 117. nagroda w dziedzinie fizyki. My możemy się pochwalić naszą polską noblistką Marią Skłodowską-Curie, która otrzymała tą nagrodę w 1903 roku razem ze swoim mężem Piotrem Curie oraz Henrym Becquerelem. I co ciekawe, Maria Skłodowska-Curie do dnia dzisiejszego pozostaje jedyną kobietą, która otrzymała dwukrotnie Nagrodę Nobla, ponieważ w 1911 roku otrzymała Nagrodę Nobla z dziedziny chemii i jest jedynym uczonym w historii, który otrzymał nagrodę z dwóch dziedzin przyrodniczych. Więc jest to nieprawdopodobne osiągnięcie. Zważywszy też na to, że jak spojrzymy historycznie na Nagrody Nobla, które były przyznawane, do tej pory, do 2022 roku 94% nagród Nobla otrzymali mężczyźni, tylko 6% kobiety. A był to początek XX wieku, co jeszcze bardziej wyróżnia Marię Skłodowską-Curie.
Okej. To oczywiście ja tutaj powiem o drugim równie istotnym kategorii, jeśli chodzi o Noble, o medycynie. I tutaj jak wczoraj zgłębiałem ten temat, to przeczytałem takie zdanie, że ta nagroda jest takim symbolicznym końcem COVID-u, bo nagroda właśnie w 2023 roku w dziedzinie medycyny została przyznana za odkrycie, które doprowadziło do szczepionki mRNA właśnie na COVID-19. Nagrodą uhonorowano dr Kathleen Karikó i doktora Drew Weissmana właśnie za odkrycie modyfikacji zasad, które umożliwiły opracowanie właśnie skutecznych szczepionek mRNA przeciw COVID. I jakby na czym te odkrycie polegało? No, te badania pozwalają tak modyfikować nukleozydy, czyli stanowiące taką podstawową cząsteczkę RNA i DNA, że iniekcja, czyli szczepionka mRNA nie wywołuje stanu zapalnego w organizmie. To był gdzieś tam problem, z którym się zmierzano już od dłuższego czasu, bo z tego, co dobrze pamiętam, chyba już od 2005 roku, więc to nie są nowe badania, ale właśnie odkrycie przez tą dwójkę no, zasadniczo zmieniły rozumienie interakcji mRNA z naszym układem odpornościowym.
To jakby to sprawiło, że te szczepionki są bezpieczne. No i jak tutaj Komitet Noblowski to uzasadnił? Uzasadnił to tak, że zastosowanie tego badania pozwoliło uratować tak naprawdę życie milionów ludzi, a u znacznej większości liczby można było mówić tutaj o zapobiegnięciu poważnemu przebiegowi tej infekcji. Więc no, ja w sumie mógłbym podzielić to zdanie, że no, to jest taka trochę symboliczne zakończenie tej pandemii. Oczywiście no, dalej są przypadki COVID-u, ale jest ich dzięki tej szczepionce coraz, coraz mniej.
Tak, nagroda w pełni uzasadniona. Podkreślmy jeszcze przecież, jak w szybkim czasie powstała ta szczepionka, od marca do grudnia.
Mhm.
Było to niecałe 10 miesięcy.
Ale tak jak wspomniałem, no gdzieś tam te badania już wcześniej były prowadzone, ale oczywiście wtedy na pewno nabrały tempa.
Tak, ale dzięki temu, że wcześniej też były prowadzone, zostały wykorzystane właśnie do stworzenia tej szczepionki.
Mhm.
W związku z czym, jak widać, nauka też ratuje życie.
Dokładnie.
Mówiliśmy wcześniej o zjawiskach kwantowych i zjawiska kwantowe najwidoczniej teraz są takim tematem najważniejszym, ponieważ w dziedzinie chemii naukowcy również otrzymali Nagrodę Nobla za odkrycie i przeprowadzenie syntezy tak zwanych kropek kwantowych. W związku z czym, jak widzimy, fizyka kwantowa i zjawiska kwantowe są przyszłością. Natomiast jeżeli chodzi o laureatów tej nagrody, to 115. Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii otrzymało trzech badaczy: Moungi Bawendi, Louis Brus oraz Aleksiej Jakimow. I tutaj pojawiła się pewna wpadka Komitetu Noblowskiego, z tego względu, że w środę rano 4 października wymienieni przeze mnie badacze otrzymali powiadomienie mailowe z gratulacjami, z mailem, w którym znajdował się taki załącznik z otrzymaną nagrodą, certyfikatem, który wskazywał na to, że otrzymali Nagrodę Nobla. Później osoba odpowiedzialna za wysyłanie tych maili zaprzeczała, stwierdziła, że jest to fake news, że prawdziwi laureaci zostaną ogłoszeni wieczorem, ale okazało się, że ci prawdziwi laureaci potwierdzili się w 100% z tymi, którzy otrzymali wiadomość mailową, w związku z czym tutaj komitet, kapituła nie popisała się w pełni, ale w każdym bądź razie nagroda jest w pełni zasłużona dla tych badaczy. Niemniej jednak emocje były przez to ciut mniejsze, jeżeli ktoś oglądał ceremonię na żywo. Czym są kropki kwantowe i jakie mają zastosowania? Przede wszystkim kropki kwantowe nie są nowym wynalazkiem, są one znane już też od lat 80., 90. i występują one chociażby w naszych telewizorach QLED, w lampach LED, w związku z czym używaliśmy ich już do tej pory, natomiast nie wiedzieliśmy, jakie mają one zastosowanie i jak tak naprawdę funkcjonują. Bo jak już wcześniej mówiłem o Tych zjawiskach kwantowych są one często kontrintuicyjne, niezrozumiałe, trudne do pojęcia przez przeciętnego zjadacza chleba. Panuje takie powiedzenie wśród badaczy fizyki kwantowej, że jeżeli wydaje ci się, że rozumiesz fizykę kwantową, to znaczy, że jej nie rozumiesz. Więc trudno jest mówić o tak zawiłych sprawach. W każdym bądź razie, tak w dużym skrócie, w przypadku chemii każdy student, każdy chemik zdaje sobie sprawę, że właściwości określonych pierwiastków zależą od tego, jaka jest liczba elektronów w danym pierwiastku. Jeżeli ich jest więcej, to w układzie pierwiastkowym zaliczamy ich do innej grupy, inaczej je systematyzujemy. Jeżeli jest ich mniej, to zaliczają się one do innej grupy. To jest w miarę jasne. Natomiast teraz poprzez odkrycie tych kropek kwantowych jesteśmy w stanie badać te zjawiska występujące na poziomie elektronów. I to są właśnie te zjawiska kontrintuicyjne, które mogą nam przynieść ogromne przełomy w dziedzinie chociażby elektroniki, nowoczesnych czujników, ogniw słonecznych, czy także szyfrowania i kryptologii kwantowej. I dzięki właśnie tym kropkom kwantowym jesteśmy bardzo w stanie przeprowadzić duży postęp technologiczny. Dlatego też tutaj jednogłośnie kapituła zdecydowała o przyznaniu nagród trzem wymienionym przeze mnie badaczom. Oni również otrzymają nagrodę 4,5 miliona złotych. Jeżeli chodzi o Nagrodę Nobla z dziedziny chemii, było to 115. rozdanie nagród. Łącznie nagrodę otrzymało 190 osób, z czego kobiet w tym gronie było jedynie 8. Taką kobietą, która otrzymała Nagrodę Nobla z dziedziny chemii, była właśnie Maria Skłodowska-Curie, która ten tytuł otrzymała w 1911 roku, w związku z czym również tutaj Polska znajduje się w elitarnym gronie. I to by było chyba na tyle. W kolejnym miesiącu powiemy także o Nagrodzie Nobla z dziedziny ekonomii, bo w momencie nagrywania tego filmu jeszcze nie mamy takiej informacji.
Okej. Fajnie, że wspomniałeś trochę o naszej tutaj Marii Skłodowskiej-Curie, że jednak przypominamy o niej. No i co? Kończymy. Zapraszamy oczywiście Was na nasze social media, na naszą platformę coopernicus.pl, na której znajdziecie bardzo dużo różnych ciekawych artykułów, ale również ofertę pracy stażowych, konferencji naukowych itd. No i oczywiście zachęcamy również do śledzenia naszego podcastu, tutaj bardziej Maxa podcastu.
Maksymalnej dawki wiedzy. W październiku wracamy do Was z nowymi podcastami, z nowymi gośćmi, z nowymi treściami. Będzie się bardzo dużo działo. Podcastów będzie więcej niż w poprzednich miesiącach, więc oglądajcie bacznie i śledźcie nasze media społecznościowe, żeby nie przegapić naszych najnowszych filmów.
Dziękujemy. Na razie.
Dziękujemy, pozdrawiamy.